Witajcie, witajcie w nowym vlogu. Jedziemy dzisiaj na plażę po 5 dniach w Marbelli. Wreszcie jest czas, żeby chociaż trochę odpocząć, pocieszyć się pogodą, plażą, morzem. Zostańcie z nami. Bardzo często ceny wynajmu leżaków w Marbelli są dosyć wysokie. Jeżeli chodzi o takie beach kluby, tym bardziej te sygnowane takimi markami typu premium jak Fendi czy Dolce Gabbana, musicie zapłacić nawet czasami 300 euro za takie łóżko, dosyć duże, więc można tam spokojnie we dwie osoby leżeć, ale tak czy inaczej jest to wysoka cena. Natomiast są miejsca, gdzie możecie zapłacić pomiędzy 30 a 50 euro z takich beach clubów, które my lubimy i możemy Wam polecić. To jest na przykład Playa Padre, tam płacicie około 50 euro, Casanis, tam płacicie około 30 euro, Nido jest bardzo fajnym klubem, znajduje się w Esteponie, tam natomiast ceny są troszeczkę wyższe, bo ponownie około 200 euro, ale także bardzo często restauracje wyciągają leżaki, które możecie wynająć i wtedy płacicie dużo mniej. Dzisiaj jedziemy do Puente Romano, do miejsca, które nazywa się Diblu. I jest to restauracja również na samej plaży i tam płacimy za leżak. Nie wiem, chyba że ceny poszły w górę, teraz sobie tak myślę.
Nie, wczoraj sprawdzałem.
Tak, taka sama cena, 10 euro i w tym macie butelkę wody gazowanej bądź niegazowanej oraz ręcznik. Nagramy i pokażemy i znajduje się to właśnie przy samym deptaku, tym Puente Romano, który bardzo, bardzo lubimy, dlatego warto też sprawdzać ceny nie tylko typowych beach klubów, ale również właśnie restauracji, które oferują wynajem leżaków. Przed pójściem na plażę jeszcze wskoczymy do takiego centrum ogrodowego, zobaczymy, jakie mają tutaj rośliny sztuczne na sprzedaż, a także donice. Zabiorę Was ze sobą. To jest właśnie to miejsce, znajduje się ono w Puente Romano. Byliśmy tu rok temu, pamiętam wtedy rozglądaliśmy się już za naturalnymi roślinami. Myśleliśmy, że otrzymamy klucze do mieszkania właśnie latem tamtego roku, a tu taka niespodzianka i przygoda z Dubajem w międzyczasie się trafiła. Moim
Tam rzeźba.
zdaniem, nie no, chyba nie. Jednak naturalne rośliny to naturalne rośliny, nie da się tego porównać z niczym sztucznym, ale czasami trzeba wybrać to, co jest bardziej
Ekonomiczne i funkcjonalne.
odpowiednie i ekonomiczne. Dokładnie.
Jesteśmy teraz w Gran Cappuccino, przyszliśmy coś zjeść. Dzisiaj ostatecznie rezygnujemy z plaży, jest już godzina 15. Spędziliśmy półtorej godziny w centrum ogrodniczym, ale zdecydujemy się jednak na naturalne rośliny. Zostaliśmy przekonani przez pana. Znalazł nam kaktusy, które wystarczy podlewać tylko raz w miesiącu, więc nie byłoby to dla nas problemem, nawet w miesiące, kiedy nas nie będzie. Zwyczajnie poprosimy naszych sąsiadów.
Hola.
Za sekundę pokażę Wam widok, jaki mamy. A to jest nasz widoczek, morze, klimatyczna muzyczka w tle. Jak twoje samopoczucie?
Dobrze, ja załatwiam tutaj sprawy.
Ale powiem Wam, że tyle, co nagadaliśmy się hiszpańskiego przez ostatni tydzień, nawet nie cały tydzień, no nie wiem, po prostu
Ale najlepsze jest to, że no nie to, żebym się chwalił, ale że dużo Hiszpanów nas chwali, że i szczególnie tych, których, co śmieszne jest, chwalą nas Hiszpanie, którzy nas już znali i mówią, że zrobiliśmy duży progres od roku, a prawda jest taka, że my w ogóle przez rok ani razu nie mieliśmy jednej lekcji.
<laughs> styczności no, z hiszpańskim i też właśnie nasze lekcje hiszpańskiego miały przerwę.
Chyba po tym arabsku, po osłuchaniu się z arabskim, polepszyliśmy hiszpański. Jesteśmy wreszcie na myjni. Kasia tutaj, biuro mobilne. Czekaliśmy ponad godzinę, nie?
No, dokładnie. Bardzo długo. Dziwne, bo każdy samochód jest myty gdzieś przez 15 minut. Zawsze myślałam, że takie automatyczne to gdzieś, nie wiem, 5 minut?
Oszukują. Już jest suszenie, a potem lecimy.
Ile kosztuje mycie samochodu?
Są najprzeróżniejsze programy od 4,90 do 9,90. Ja zawsze biorę ten pośrodku.
I jest chyba tak, że 5 myć i szóste jest za darmo, przynajmniej na tej myjni.
Tak, tak. Potem są różne jakieś takie mycia, te droższe, że ochrona od deszczu, no ale jakiego deszczu?
Wreszcie udało nam się dotrzeć na basen w ciągu dnia, bo zazwyczaj przychodziliśmy tylko i wyłącznie popływać wieczorem. Pokazuję Wam widok, który mamy. Nie wiem, czy w tle słyszycie cykady, szum wiatru, śpiew ptaków, ale klimacik. Jeżeli jeszcze nigdy nie byliście w Andaluzji, gorąco Was zachęcam. Zabukowaliśmy sobie dzisiaj padla na godzinę 20. Nadal jest dosyć ciepło i można powiedzieć, że słonecznie. No i dzisiaj jeszcze zaszaleliśmy trochę ze słońcem na tarasie, więc mam nadzieję, że jakoś damy radę. Mieliśmy bardzo długą przerwę, jeżeli chodzi o padla, bo ostatni raz graliśmy chyba w maju w Dubaju.
A tutaj w Benahavis, dosłownie 8 minut od nas, są korty, które można zabukować telefonicznie i co ciekawe, nic za nie nie płacicie. Wystarczy, że macie swoje rakiety i piłki. Tak samo w centrum Benahavis macie korty do koszykówki, do tenisa, boisko do piłki nożnej. Dlatego akurat to miasteczko jest...
I golfa. Driving range do golfa.
Zgadza się, i golfa, dlatego też to miasteczko jest super przystosowane dla osób, które lubią uprawiać różne sporty. W tamtym roku wynajmowaliśmy mieszkanie właśnie w miasteczku Benahavis i to było mieszkanie, które również rozważaliśmy, jak szukaliśmy mieszkania do kupna. Całe to osiedle nazywa się Riverside i jest położone przy samej rzece z widokiem na góry, naprawdę bardzo klimatyczne, ale zdecydowaliśmy się na nasze osiedle, ponieważ to Riverside oferowało tylko i wyłącznie jeden basen. Nie miało też siłowni, a siłownia była dla nas równie ważna. I
Plus położenie jest takie przy drodze.
dokładnie, położenie, hello. <laughs> Położenie jest przy samej drodze, przy miasteczku, więc tak naprawdę zależy to od tego, czego kto szuka. I co więcej, właśnie w tym miasteczku Benahavis, które położone jest w górach, możecie wybrać się na taki trekking po potoku, gdzie trasa ciągnie się chyba przez 2 czy 3 kilometry. Ogólnie potrzebujecie około 1,5 godziny, żeby ją pokonać. I spacerujecie właśnie cały czas w wodzie. Czasami zdarza się też, że musicie przepłynąć.
Chyba spacer to właśnie, to łatwo to nazywasz, bo to jest taka jakby miks wspinania się po skałach, skakania do wody, pływania.
Dokładnie, Michał ma rację, na pewno musicie pływać. Powkładam Wam w sumie tutaj zdjęcia z naszej wycieczki z tamtego roku, więc zobaczycie mniej więcej, jaki to ma klimat, ale jest to naprawdę fajna atrakcja turystyczna. A za moment rozłączę się i pokażę Wam właśnie ten blok, w którym wynajmowaliśmy mieszkanie rok temu. Dokładnie znajduje się on po prawej stronie.
Te białe bloki.
Przynajmniej śmietniki były blisko.
<laughs> I mają piękny widok, ponieważ zaraz po prawej stronie, dokładnie tutaj znajdują się góry. I to bardzo wysokie góry, powiedziałabym. A dosłownie tutaj po prawej stronie są te wszystkie korty, o których też wspominałam, czyli kort do koszykówki, piłka nożna, golf, do padla. Też myślę, że jeżeli macie dzieci, to dosyć wygodne jest mieszkanie w takim miasteczku, ponieważ dosłownie w samym centrum macie też szkoły, przedszkola. O, tu już zbliżamy się do tych kortów padla. Jedne znajdują się dokładnie tu, a my akurat mamy zarezerwowany troszeczkę dalej.
Jeszcze taki wielki opuszczony hotel, który nie przetrwał pandemii.
Dokładnie.
Grand Hotel czterogwiazdkowy, który był bardzo obleganym miejscem przez Brytyjczyków i podczas pandemii splajtował i teraz po prostu jest taki wielki obiekt porośnięty.
Mieliśmy akurat widok też na ten hotel, ponieważ on znajduje się w górach.
Dobra, ja się czuwam.
Może tu się zatrzymam.
Aha.
Dobra, rozłączam. Witam się z Wami kolejnego dnia. Przedłużam vloga ponownie. Miałam iść na siłownię od rana, ale jednak idę poćwiczyć jogę na łonie natury, na jednym z takich tarasów widokowych, które mamy na osiedlu. Zabiorę Was ze sobą. Chodźcie. Po 8 miesiącach mieszkania w centrum Dubaju takie widoki i dźwięki to absolutna słodycz dla mojej duszy. Ja idę w stronę przeciwną. Tutaj naprzeciwko mnie jest też taki infinity pool, bardziej kameralny, a obok niego jest piękny taras widokowy, na który Was zabiorę. Okej, dotarłam na miejsce. Jedyny problem to jest brak cienia, chociaż tam widzę taki delikatny cień, który tworzy ta palma, więc może tutaj rozłożę matę. Przed sobą, tak jak widzicie, mam widok na morze, ale jest tutaj tak cicho, spokojnie i tylko te cykady, ptaki. O, uwielbiam to osiedle. A właśnie tam dalej jest ten basen.
A w czasie treningu słucham afirmacji Ani Aftowicz, wielokrotnie ją polecałam, dlatego jeżeli potrzebujecie afirmacji, które naprawdę trafią w Wasze serce, gorąco, gorąco polecam. Wróciłam właśnie z jogi i czekamy na budowlańców. Będą przynosić nam gniazdko w dużym pokoju, przesuwać trochę źródło światła także w dużym pokoju nad stołem oraz tworzyć nowe źródło światła na tarasie, ponieważ mamy dwa źródła, a chcemy mieć trzy, chcemy powiesić trzy lampy tak asymetrycznie. Mam nadzieję, że w miarę szybko to zrobią, chociaż od razu powiedzieli, że na pewno zajmie to kilka dni. Myślę, że już mam wystarczająco materiału, żeby dodać kolejnego vloga. Dzięki za dzisiaj, dzięki za Wasz czas, za każde polubienie, komentarz. To nas napędza do nagrywania dalszych odcinków i daje nam taką motywację i poczucie, że to, co wkładamy do sieci, w jakiś sposób jest dla kogoś ważne. Jeszcze raz dzięki za dzisiaj. Do następnego. Pa!